Umierali, nie, nie, nie umierali.
U nas w Koszalinie jest ten młody górnik Stawiasiński, tak? Też pomnik jest.
My, byli żołnierze tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego, zwracamy się z wnioskiem o zdegradowanie do stopnia szeregowego, szeregowego generała Wojciecha Jaruzelskiego. Uzasadnienie. W swojej biografii pisze on: w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do czterdzieści dziewięć walczyłem z bandami zbrojnego podziemia. Ci bandyci byli żołnierzami Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, wielokrotnie, wielokrotnie zwartymi i umundurowanymi oddziałami. Dzień dobry Państwu. W, w imieniu Polskiego Stowarzyszenia Patriotycznego Kontra dwa tysiące witam zgromadzonych i zapraszamy do składania wieńców. Witamy prezydenta Szczecina Piotra Krzyska, który jest jedynym prezydentem Szczecina, pomimo tak młodego wieku pamięta o poległych, pamięta o stanie wojennym. Byli prezydenci inni, którzy mówili, że są ofiarami stanu wojennego. Nigdy tu nie przyszli. Witamy działaczy Solidarności składających właśnie teraz wiązanki kwiatów przy płycie poległym ofiarom stanu wojennego. Witamy delegację zarządu regionu Solidarności Pomorza Zachodniego z przewodniczącym Mieczysławem Jurkiem. Dziękujemy za przybycie.
Dobra, dobra. To moi teraz później wam powiem.
Dziękujemy jeszcze raz.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.